Dobra, w gotowości.
Tu Stefan Quebec 3, Maria Karol Tadeusz w łączności Wielkopolskiej Amatorskiej Sieci Ratunkowej. 3 marzec 2012. Rozpoczynamy ćwiczenia pod hasłem Śnieżyca. Proszę stację o potwierdzenie swojej obecności. SQ3PAF.
SQ3PF, zgłaszam się i potwierdzam gotowość.
Cześć Marek, witam. Również na piątkę potwierdzam, dobrze cię odbieram. SQ3kca.
Zgłaszam i potwierdzam.
Roger, dzięki, również na piątkę. SQ3 Maria Karol Paweł.
Piątki odbieram. 3 Maria Karol Paweł. Bardzo proszę, Danielu.
Roger, też na piątkę. SQ3NMX, SQ3NMX. SQ3 Paweł Adam Ewa, SQ3 Paweł Adam Ewa. Dobrze, to przechodzimy do odebrałem zgłoszenia. Proszę bardzo, SQ3 Paweł Adam Franek, proszę podać komunikat o zagrożeniach.
No ja ze swojego stanowiska podaję, że stan wody Warty tutaj na moście Rocha jest w porządku. Woda płynie, kry nie widać, także wszystko jest w porządku. Temperatura jest -1 stopnia. SQ3 MKT, SQ3 PAF.
Dobra, podyktuję jeszcze raz, poczekaj.
No, powtarzam to, co powiedziałem przed chwileczką, czyli stan wody Warty w okolicach mostu Rocha jest stabilny, woda płynie, temperatura -1 stopień.
Roger i zapisuję 17:02.
18:02?
TC.
Okej.
Roger i stan tutaj kontrolny 36. Już teraz są nowe, są w wyrazach, robimy w literach. Dobra, okej, bardzo dziękuję Ci, Marek, za korespondencję. Zanotowałem. SQ3MKP do sq3mkt Mobil.
3 Maria Karol Paweł Paweł. No to podaję komunikat. Stan warty biurek w normie, suma kontrolna 44. 3 MKT, 3 MKP.
Okej, powtórz jeszcze raz, stan warty.
W normie, w normie.
Ale nie, stan warty wiórek, tak?
Tak jest.
Suma kontrolna? Roger, Maciej odebrałem i czas zapisuję 17:04.
Dzień dobry.
Maria Karol Paweł.
Kto tu się przywitał?
Kuku. B trójka, Urszula, Quebec, Quebec. Dzień dobry mówię.
Dobry, Rysiu, witamy Cię serdecznie. Powiedz mi, Rysiu, czy Ty też nadasz jakiś komunikat?
Tak, mogę nadać komunikat, że mi się przelewa.
Poczekaj, zaraz będziemy notować.
Tak, że mi się przelewa w łazience. W brodziku mi się woda przelała. A tak innego to nie wiem, wiesz?
A, poczekaj, Rysiu, chwilę. SQ3KCA, gotowy jesteś?
Tak, potwierdzam, możesz notować?
Tak, możesz podawać.
Ok, tu SQ3 Karol Cezary Adam. Środa Wielkopolska, Środa Wielkopolska. Zbiornik retencyjny na rzece Maskawie, zbiornik retencyjny na rzece Maskawie. Wypełniony, wypełniony, częściowe oblodzenie, wypełniony, częściowe oblodzenie, temperatura plus 1 stopień Celsjusza, plus 1 stopień Celsjusza. Jak odebrałeś? SQ3mkt, sq3kca.
Powtórz Jeszcze raz.
Środa Wielkopolska, Środa Wielkopolska, zbiornik retencyjny na rzece Maskawie, zbiornik retencyjny na rzece Maskawie.
Zebrałem, dalej.
Wypełniony, wypełniony, częściowe oblodzenie, wypełniony i częściowe oblodzenie. Temperatura plus 1 stopień Celsjusza, plus 1 stopień Celsjusza temperatura.
Roger, i czekaj, suma kontrolna, już liczymy.
No to zlicz, bo ja tutaj nie mam możliwości technicznych.
Dobra, suma kontrolna 13, 17:06.
Dziękuję, przyjąłem.
SP3 UQQ, do sq3mkt Mobil.
No cześć, cześć. Ja chcę się przywitać z kolegą, bo nie wiem, co wy tutaj podajecie te dane, to już pominijmy, tylko chciałem się przywitać, bo dawno żeśmy się nie słyszeli, kolego.
Rysiu, powiedz, jak tam u Ciebie zdrowie wygląda, bo tam słyszałem, że byłeś chory.
No wiesz.
Nie mogę.
Zdrowie nie było tak.